Siema, mówi do was Simplex z podcastem Kwadrat. To jest pierwszy test gry Bonelab. Próbuję to się wycentrować. Coś nie zadziałało, bo ta strzałka dalej pokazuje tutaj trochę do dupy. Ale trudno. Dobra, jest w ogóle za głośno. Sobie ściszę. Okej, powinno być trochę lepiej, ale nadal jest głośno. Bonelab pewnie jak wiecie to jest to taka sequel do Boneworks. Po co tutaj? Gra dla hardkorów. Sprawdzimy szybko opcję. Eee, ciekawe o co tu chodzi. Nie wiem, o co tu chodzi. Moje ciało. Ja mam metr osiemdziesiąt dwa, więc tak sobie zrobię, żebym tyle miał. <laughs> Można sobie w ogóle <laughs> wingspan ustawić. Wszystko. Bro, biodra, pas. Może jak sobie skrócę biodra, to nie będę tak kłócał, albo odwrotnie, może sobie muszę podwyższyć biodra. Nie wiem, co się tu robi, ale poziom, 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 że tak powiem, tej kustomizacji jest niesamowity. Grafika, medium. A tam medium, dajemy high. Ultra. No, dziewięćdziesiąt jeden procent, to chyba za przesada. Damy na high. Ale ile to z opcji w ogóle, wow. Audio zostawiamy. Spectator. Pass-through. Nie wiem, o co chodzi. Tylko do nagrywania wideo. Dobra, wchodzimy. Nowa gra. Jakiś polyblank, nie wiem, o co tu chodzi. Jeszcze raz, gramy w Bonelab. Sequel do Boneworks. Gra, w której jest bardzo duży nacisk na fizykę realistyczną, na odwzorowanie ciała, na to, że nasze całe ciało jest w grze i ono wchodzi w interakcję z przedmiotami. Zobaczymy, czy to w ogóle się wczyta. Load chamber, chamber L cztery. Aha, bo widzicie, on cały czas chyba, mam wrażenie, że on jakby cały czas uważał, że tu jest przód, bo mi się nie zresetował. No nic, zobaczymy. Po to mamy obroty. O, właśnie. O, real height. Tutaj t-shirt. Wow. Small, medium, large, extra large, extra, extra large, extra, extra, extra large, extra small, small, medium. Damy medium. Real height sto osiemdziesiąt dwa. Damy sto osiemdziesiąt. Confirm. To jestem ja. To jest moje ciało. Lustro. No nie no, okej.
Dobrze są odwzorowane. Tylko czy ja jestem teraz tyłem do was? Nie, chyba nie. Czekajcie. Jestem przodem. No dobra, i co? O, patrzcie, się mogę na tym podnieść. Widzicie? Ja się mogę na tym podnieść. Coś tutaj w ogóle jakaś ręka. What the, co tu się dzieje? Patrzcie, mogę na tym podnieść. Jakby ja się mogę tego odepchać, widzicie? O. Mogę się odepchać od lustra, to jest ciekawe. A tutaj kucam. Mogę w ogóle się położyć. Niezłe. Fajne, jest kilka stopni. Aha, możemy ją przyciągnąć, tak? Tylko że jak? O, gripem, dobra, no. O, patrzcie. Wow. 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 Dobra, szacun. Jestem szkieletem. To jest jedno z najlepszych odwzorowań ciała w V R, jakie widziałem. Patrzcie. Wow, okej. Daję radę. Dobra, rzucam. Wylosowałem coś. Aha, no może nie chcę być takim... Nie chcę być gościem z worem. Aha, ale chyba jednak wylosowałem takiego awatara i trudno. Aha. Pamiętam. Tu się, słuchajcie, zakłada pętlę na głowę. Bardzo, bardzo miło. Ale to, słuchajcie, jakość tego sznura, no naprawdę. Ten sznur wygląda świetnie. No dobra, zakładamy sznur na łeb. A, bo to w ogóle się gri gripuje triggerami, to jest trochę słabe. Ale jest rozpoznawanie palców, widzicie? Co do palca, co do tego. Dobra, założyłem sobie sznur na łeb. Pięknie. Świetnie. Aha. Wow, ale to ładnie wygląda. Co się tu dzieje? Nie chcę tego sznura, zabierzcie to. Wow. Aha, okej. Super, zaraz spadnę. Nie. Nie. Chyba koniec. Bum. Spadam.
Look, folks, this stainless steel signature edition blade will cut through anything. But it's not gonna stick around long at the nice price of nineteen ninety-nine, so call in right now and get cutting.
Aha. Co tu się dzieje? Muszę się rozhuśtać. Chyba.
Two hours later.
A, ja go pewnie mogę przyciągnąć. Tak jak przyciągałem wtedy tą... O, widzicie? O to chodziło. No Boże. Dobra, jestem głupi. Okej, spadłem. O, fajnie. Jakie trupy. Wow. Tylko czy ja mam ten nóż? Czy go już nie mam? Bo mi spadł. No dobra, powiedzmy, że już mi niepotrzebny. No, wydajność spada. Tutaj chyba niestety... No, no, no. Już spada wydajność. Fajne rury. Right joystick to turn. No dobrze. Oj, tu już wydajność masakruje się. Szczury. Hold B button and select inventory for access to body slots. Okej. No i co? Hold B button. No dobrze, ale... No to są moje body slots. Aha, to mi pokazuje, jakie mam body slots. Ręka lewa, prawa. Empty, no i to nic nie mam, więc spoko. Czekajcie, mogę podnieść chyba patelnię, tak? O, i mogę... Aha, widzicie, mogę odłożyć. O, i mam tu patelnię albo... O, mogę mieć patelnię, widzicie. Ze sobą. Tu nie mogę. Ale fajne. Inwentory i bum. Ciekawe, mogę się akurat wrócić, mieć inwentory ze sobą. Śmieszne. No dobra, idę dalej. Precepts on Harmony and Heaven's Reach Content. To wygląda na jakąś, kurde, yy, dyktaturę religijną. No dobra. Aha, dobra, to mam iść. Ale spada framerate. Wow. Czuję to po prostu. Jak mi tu framerate spada. Gdzie ja w ogóle jestem? Dobra. Nie, no to jest słabo, jednak gogle nie wyrabiają. O, to jest tylko osiemdziesiąt y, ramek, osiemdziesiąt klatek. Wow. O, jak tu ładnie przy, przycięło. Widzicie? Na tym polega ta fizyka, że ja mogę się tak złapać i do góry wyjść. O, patrzcie, wlazłem na to.
Tylko muszę pamiętać, żeby się... O, widzicie, to się muszę... Hold down right. No właśnie, to się, tutaj się... Tutaj się... To już ogarnąłem wcześniej. Dobra, i co, spadam tu? Okej. To spadam, to nie ma wyjścia, nie? A jakby tak na przykład mógłbym tutaj, wiecie, tak się złapać i krok po kroku. O, widzicie? O, i spadłem i tak. Chyba i tak musiałem spaść. Wow. Fajne. Niesamowite. Kurde, no robi to wrażenie, powiem wam. Some obstacles must be destroyed. Ale czekajcie, to jakaś karta. O, patrzcie. Boneworks Team, V jeden cztery, Heaven's Reach Grand Elder. To jakaś beczu... O dobra, mamy broń. Aha, no. Mamy broń, jak ją złapiemy. Wow. Widzicie? To jest pełna fizyka. Aż się aż czasami glitchuje. <laughs> No, nie do końca sobie radzi. Ale bardzo mnie to boli, że tutaj się triggerem łapie przedmioty, a nie gripem. Widzicie? A nie, można... Patrzcie, patrzcie na to. Patrzcie na to. Trzymam i teraz patrzcie. Widzicie? Może mi tak skakać. Słuchajcie, muszę kończyć niestety zaraz, bo zaraz zaczynam z M R T V odcinek. Ale jeszcze kawałek przejdę. Gdzieś mnie to aż wyniosło. O! Nie wiem, jak ja się znalazłem, powiem szczerze. Bo coś, kurde... Here as he walked by October. Nie wiem, jak tu się znalazłem. Jakoś mi to przeniosło. Powiem wam szczerze, że nie wiem, co ja tu zrobiłem. No ale dobra, jestem. Są kolejne rzeczy. Jakiś klucz. O, widzicie? Tu coś na dole jest. To jest jakiś ten. To jest taka znajdźka. Zaraz wam jeszcze szybko pokażę. Aha, to będę... Czekajcie. Keys can be found. Dobra, i teraz tak, jeszcze B. Inventory. Wsadzę sobie... Gdzieś bym wsadził. O, mogę tu wsadzić. Dobra, to mam na razie ten. Nie wiem, jak teraz z tego wyjść. Dobra. Patrzcie, to jest znajdźka. Widzicie? O, i teraz dowiedziałem się tego z wideo M R T V. To jest taka znajdźka, którą trzeba tak złapać i o, o tak roz... Bum. Odblokowałem broń. Spiked Club. Widzicie? Tu kolejne, tu kolejna, kolejny lore. F L Cast Member, A I Data Collection, Request to Abandon. Kubek. Mongon to jest ta firma, która coś robi. Patrzcie, fajnie można złapać kubek. Ktoś tam gdzieś narzekał, narzekał, ostatnio graliśmy w tego. Ale znowu, znowu wygląda, jakbym kłócał. Jak może o, teraz wstałem, dobra, super wstałem. W tej grze, w której graliśmy Survive, tam się nie łapało za kubek w ten sposób. Dobra, jeszcze to otworzę. Ale patrzcie, właśnie co jest fajne. Widzicie? Ja mogę O, kubek rozwaliłem, ale chodzi o to, że ja mogę ręką pchać i otworzyć, nie? Mogę w ogóle, wiecie, złapać i się wspinać. O, patrzcie. Ua! Mogę się wspiąć po prostu po tych drzwiach. Jaka gra to oferuje? O, patrzcie. Patrzcie na to. Jestem tutaj wspięty. Przecież to jest w ogóle super. Oczywiście, oczywiście trzeba mieć mocny żołądek, nie? Puszczam się. No i pewnie się zgliczowałem. Teraz nie będę mógł się... Wiecie, zablokowałem się tutaj w środku, nie? O, odskoczyłem. No właśnie to jest ten problem z tej grze, takie, takie różne glitche. O, u, czekajcie, pałka jest. Some items are too heavy for one arm. Spoko. Co tutaj? Cast member Dungeon Torture Aesthetics. Uh, it's a little weird that we put these torture weapons on display. I understand we are trying to maintain the dungeon aesthetic for authenticity, but it almost feels wrong. Is MythOS running a Stanford Prison Experiment? <laughs> A widzicie? Że niektóre są zbyt... O, na przykład to, nie? To trzeba złapać w dwóch... To trzeba złapać w dwóch miejscach, bo inaczej nie będzie można sensownie... Patrzcie na to. Przesuwam się praktycznie... To już trochę przesada, ale okej. No ale tak to działa. Że się tutaj wszystko... Wiadomo, co zrobię, nie? O, okej, on się, on zaczął ożywać. To może nie. Wow. Dobra. Słuchajcie, muszę kończyć. Pierwsze wrażenia są rewelacyjne, ale ja chyba jeszcze pogram w tę pierwszą część Boneworks. O nie, szkielet. Ja najpierw pogram jeszcze w pierwszą część Boneworks, żeby wiecie... Yy, bo to jest push. Ej, niezłe, odpycham się. O, prze, prze, przepycham. Wow. No i przepchałem. Niezłe. Fajnie, że można tak sobie force pushować, force pullować. I be warned, lava. Dobra. O, proszę bardzo, jaka fizyka? O, patrzcie. No, to trzeba jakąś, trzeba coś tu wykombinować. Już widzę. Na przykład wejść na beczkę, nie? Zaraz kończę, już mówię, że to trzy razy, że już kończę. Zaraz tą beczkę rozwalę i się skończy. No dobra. Nie wymyślę tego teraz. Aha. Ra- realizm. Widzicie? Jaki realizm?
Prawie. No, później to wymyślę. Wiem już, co mam zrobić. Złapać się tego i... O, na przykład tutaj. Jedną ręką się tu złapać, drugą tu. No i coś. Do góry. No. Później to wymyślę. Na razie nie dam sobie rady. Dobra, kończę, bo, bo zaraz zaczynamy nagrywanie M R T V, także dzięki, to był, był dwa Simplex podcastu MKwadrat. To jest Bonelab. Robi wrażenie. Czekajcie, ostatnia próba. Proszę. Jestem sprytny? Dobra. Ale co jest za tym, to już się nie dowiecie. Bo kończę. Na razie.